Well, uh, I think everybody understands that uh, after almost three weeks of training that everybody is uh, up to the first game.
Chciałbym powiedzieć na początku, że po trzech tygodniach szkoleń i przygotowań jesteśmy gotowi na pierwszy mecz.
So uh, we are looking forward to the game for tomorrow.
Naprawdę nie możemy doczekać się już jutrzejszego spotkania.
In that way everybody is fit in the, in the squad.
I wszyscy są sprawni w naszym składzie, to mogę Państwu powiedzieć z pewnością.
So that's in principle a short,
To są najważniejsze rzeczy, które chciałem Państwu przekazać.
some short words from me.
Uh, vraag in het Nederlands als het mag, meneer Advocaat. Um, mooi dat u er weer staat op een eindtoernooi.
Pytanie po holendersku.
Degelijke kwalificatie uh, achter de rug. Net van uh, Italië gewonnen met drie nul.
Całkiem dobrze rozgrywali Państwo
Staat goed voor.
Ja, ik heb altijd gezegd, I always said that friendly games is important, but not that important.
te mecze towarzyskie, także dobrze poszło Państwu w eliminacjach.
But uh, again, if you win three nil, also a little bit flattered,
Tak, to prawda. Jeżeli chodzi o zwycięstwo na przykład trzy zero z Włochami, tutaj poszło gładko.
that uh, it gives a lot of confidence in the team, and, that, and that's important.
Możemy dzięki temu czuć się naprawdę pewni, to daje dużo drużynie, ale jutro będzie to zupełnie inny mecz.
But tomorrow will be a totally different game against a different opponent.
Mamy zupełnie innego przeciwnika, z którym musimy się zmierzyć i możemy naprawdę oczekiwać innego rodzaju gry niż w
We can expect a different team than Italy.
Uh, u heeft natuurlijk een schat aan ervaring en u, u staat er weer.
przypadku Włoch. Tak, mamy wiele doświadczeń jako y, drużyna.
Heeft u ook tijd persoonlijk om daarvan te genieten?
Well, not yeah, enjoying, uh, again, everybody is my fifth tournament in one.
Czy jest też presja e, wywierana na Państwa, czy Państwo się raczej cieszą? Trzeba powiedzieć, że jest to pierwszy dla, piąty dla nas turniej tego, tej rangi, więc później dopiero decydujemy, czy jesteśmy zadowoleni, czy nie.
Uh, it's always afterwards. You uh, enjoy it or not, and that has got to result.
To wszystko zależy od wyniku.
Verdediging ziet er degelijk uit. Zijn er ook punten in het team waar u zorgen over heeft?
Państwa obrona wygląda na bardzo silną.
No, not really, because we said uh, it was okay.
Czy mają Państwo jakieś problemy?
Uh,
Można powiedzieć, że w fazie eliminacyjnej poszło nam rewelacyjnie.
uh, with a very attractive way of uh, playing.
Na pewno zaoferowaliśmy tutaj bardzo atrakcyjną grę, wszystkim się ona podobała.
Everybody likes to see that. So, uh, no, like probably all the other fifteen countries, we have a good feeling to start.
I wydaje mi się, że tak jak inne piętnaście krajów mamy dobre e, samopoczucie.
Een uitdaging in uw team, omdat u een uh, in vergelijking met een vrij oude selectie heeft om de boel fit te houden.
Czy jakieś wyzwania pan zidentyfikował?
Helemaal omdat er twee uh, competities achter elkaar zijn geweest van de Russen.
Mają Państwo dosyć wiekowy skład, taką grupę, która potrzebuje większej, większej ilości treningów.
It's not about old, it's about how good they are. The most important thing in life, and uh, we have some good players.
Tak naprawdę najważniejsze w życiu to mieć dobrych zawodników.
Hoe ziet u dat? Uh, maakt u zich daar zorgen over, die, die lange competitie?
A jak pan się odnosi do tego konkurencji wiekowej?
Nee, but that, that's also the reason that we only train once a day.
Tak naprawdę my przygotowaliśmy się trenując raz dziennie, ponieważ musimy być świadomi tej sytuacji, że nasza drużyna rozegrała wiele meczów nie tylko w Rosji, ale także meczy międzynarodowych.
We have to be aware about the situation that this team uh, played many, many games, not only in Russia, but also uh, in international matches. So, uh, and now with one training a day and good treatment, uh, what I've seen in training, that was quite positive.
I rzeczywiście przygotowaliśmy tutaj zawodników bardzo dobrze.
Okay, we have
Jestem zadowolony z Michał Petraspok z Republiki Czeskiej.
Czeská republika. Uh, I like to ask Mister Advocaat, uh, how do you rate uh, the Czech Republic, the Czech team, and uh, who are the key players?
Chciałbym zapytać Jakie mają Państwo e, wrażenia a propos czeskiej drużyny?
And uh, how do you remember the game in two thousand four uh, when you coached the Netherlands?
Jak Państwo myślą, że będzie ona jutro się zachowywać na boisku?
Yeah, that's an easy question.
No tak, <laughs> to pytanie jest podchwytliwe.
Uh, at that time, I think uh, Czechia was
Wydaje mi się, że Czechy teraz reprezentują tutaj świetną formę, mają dużo zawodników, którzy grają w międzynarodowych ligach.
uh, a lot of top, top international players playing all abroad. At this moment, uh, they are trying to rebuild a new team.
Jak na razie e, widzimy, że starają się zbudować nową e, drużynę na nowo.
There's still some Russian players, so uh, we know what we can expect.
Wiemy, czego oczekiwać po ich grze, jednakże na pewno będzie to inna drużyna niż w roku dwa tysiące czwartym.
Again, it's a different team than
We have a player here as well.
Widzimy tutaj kolejnego i to jest dobra drużyna, także tak, to podkreślam.
Play attractive football.
Czy czujesz się zobligowany, żeby grać atrakcyjny futbol?
You said you're proud of the attractive football you played in qualifiers. Are you going to do that, or is it
Oczywiście mówisz, że tak graliście w eliminacjach, ale czy raczej teraz nastawiacie się na wynik?
I must be really honest, it's all about result.
Teraz chcę być szczery, chodzi o wynik.
Uh, but again, we cannot change our way of playing.
Ale jeszcze raz mówię, nie możemy oczywiście zmienić sposobu naszej gry.
That's our way of playing, more attacking, attacking way.
To jest y, do nas przypisane. Tak się nauczyliśmy i tak gramy.
But again, we have to take into account the other team as well.
Ale jeszcze raz chcę powiedzieć, że trzeba wziąć pod uwagę taktykę drugiej strony, drugiej drużyny.